Cześć, witam Was jak zwykle z nad wody, z nad mojej ukochanej Odry, która płynie poniżej. W dzisiejszym wideoblogu chciałbym się zająć pieniędzmi, jakie zostały wydane przez Polski Związek Wędkarski. Z jednej strony podnosimy, bo nie możemy się utrzymać, nie mamy pieniądze, tłumaczy się nam, że takie duże pieniądze żądają Wody Polskie i inni dzierżawcy, że materiał zarybieniowy poszedł tak mocno w górę, że na ochronę tych wód trzeba wydać tyle pieniędzy, bo paliwo i inne rzeczy poszły w górę, a z drugiej strony wydajemy sobie ogromne pieniądze. To po co jest ten zapis w statucie Polskiego Związku Wędkarskiego, że jest to działalność społeczna? Nad tym naprawdę trzeba się zastanowić. I nie mogą wypadać następne trupy, jak to się popularnie mówi, z szafy, które pokazują wydatki, jakie ostatnio opublikowano. I, i chciałbym być dobrze zrozumiany. Nie szukam sensacji i nie będę ich przytaczał. W dwóch okręgach co i na co jest wydatkowane, a opublikowane dwie noty finansowe, wybaczcie, jeżeli przekręciłem nazwę, o zapłacie dla pełnomocnika Zarządu Głównego do kierowania Okręgiem Mazowieckim w kwocie stu pięćdziesięciu trzech tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych i czterdzieści cztery grosze, bo tak podliczyłem te dwie faktury, noty. Tu należy nie zapomnieć jeszcze o otrzymywanych dietach i kilometrówkach. I nie wiem, czy jeszcze są jakieś inne składki, które się otrzymuje w zarządzie głównym. Zapiastowanie kierowniczej funkcji w okręgu innym, to w sumie w moich obliczeniach, no nie wierzę, że te dwie pozostałe pozycje nie będą się zbliżały do dwustu tysięcy. Ale niech zostanie sto pięćdziesiąt tysięcy. Czy wy wiecie Państwo, że zgodnie z danymi Głównego Urzędu Statystycznego takie pieniądze zarabia osiem procent społeczeństwa, uznawane za, za najbogatsze, za najlepiej sytuowane? Powiem Wam, że podkreślam cały czas, byłem krótko, może i to i wstyd dla innych, dla, dla mnie nie. dwadzieścia jeden miesięcy tylko działaczem, byłem sekretarzem w kole. Nie wziąłem złotówki A wręcz co miesiąc dokładałem pieniądze, bo odpowiadałem za, za media spo, społecznościowe. W tym czasie pokazałem, może niektórzy z Was to pamiętają, że prowadziłem stronę koła Racibórz Miasto w taki sposób, że tam pokazywane były od dwóch do czterech informacji dziennie. Były to zamieszczane informacje. Na tą stronę wchodziło wielu członków Polskiego Związku Wędkarskiego z całej Polski, jeżeli chcieli się coś dowiedzieć. Bo tam nie było tajemnicy. Czym zajmowaliśmy się na posiedzeniu zarządu, jakie podjęliśmy uchwały, czym zamierzamy zarybiać, kiedy za-, zamierzamy zarybiać. To nie była tajemnica. Te informacje były z wyprzedzeniem. Tam mógł członek P Z W przyjść nad wodę i zobaczyć, czym zarybiamy. Były zawody, to do dwóch do czterech godzin po zawodach prezentowałem już taką informację. Wasze informacje z zawodów ogólnopolskich, okręgowych, kołowych, które się pokazują po tygodniu, nikt nie chce tego oglądać, pamiętajcie. Prawdziwa informacja, tak jak w telewizji, czy w prasie, czy w mediach internetowych, na, na, na portalach internetowych, ona jest dobra, kiedy jest podana na bieżąco. Z opóźnieniem nic. A ukrywanie tych informacji w ogóle to mija się ze wszystkim. Jak to jest możliwe? Podam to na przykładzie swojego okręgu, że zarybienie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostało zamieszczone szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja nie wierzę, że nie było czasu tego policzyć i że to nie mieli policzone. Oni mieli, tylko nie publikują, bo wiedzą, że jest taki klient jak ja, który zrobi tabelkę, zrobi wykres, który wam publikuje, żebyście wszyscy wiedzieli. Ja nie komentuję tego, bo uważam jedną rzecz. Te tabelki, te wykresy mówią same za siebie. One są lepsze jak wszystki komentarz. Podejrzewam, bo zadając pytanie do okręgu, żeby mi podano gdzie, zarybienie szczupakiem w czterdziestu siedmiu łowiskach, a na marginesie okręg P Z W w Katowicach ma tych łowisk, no nie chcę się pomylić, ale około trzystu. Nie mówiąc, że moim zdaniem chyba ponad trzystu, bo samych y, licencyjnych jest siedemdziesiąt siedem. Do tego dochodzą jakieś inne wody jeszcze, obwody rybackie i to wszystko w sumie. To nie żądałem aż tak dużo. Praktycznie z jednej trzeciej, czwartej.
I odpisano mi, że otrzymanie takiej informacji potrwa dwa miesiące. To znaczy dla mnie, że nikt nie prowadzi na bieżąco, ile wpuszczono ryby do, do, jakiego, do, do, jakie, do jakiego łowiska. No bo jeżeli by wpuszczono i byłoby to zrobione, to, jaki, to ile czasu by to zajęło po prostu udostępnienie mi takiej informacji? Zajmowałem się kiedyś udostępnianiem informacji publicznej zawodowo, zawodowo w jednym z centralnych urzędów w naszym kraju. Nie wyobrażam sobie, żeby mógł na takie coś sobie pozwolić, bo od razu ta sprawa wylądowałaby w sądzie za opieszałość i za nieudzielanie informacji publicznej. Staraliśmy się, zgodnie z kodeksem postępowania administracyjnego, najpóźniej w trzydziestym dniu, aby osoba, która się o to zwracała, to otrzymywała. I nie wymyślaliśmy opłat. Opłata wtedy wchodziła tylko w, w, w jednym przypadku. Jeżeli ktoś chciał to w wersji elektronicznej, no to trzeba było, wiadomo, zapłacić za nośnik, jak, jaki on wygląda. Ale za dane, które są dostępne, które powinny być w komputerze i wystarczyło je, je wygenerować, za żądanie opłaty, i to nie małej, jest po prostu jakimś nieporozumieniem. Tłumaczenie nam, że zarybienie, zwracamy się z kolegami, nie tylko ja, i wymieniamy tą informację między sobą. Ile zarybiono? Odłowy kontrolne jak przebiegały. Nikt nam nie chce tej informacji udzielić, tłumacząc się tajemnicą firmy czy przedsiębiorstwa. Proponowałbym wam, pa- państwo, zajrzyjcie do internetu i przeczytajcie sobie regułkę, co to jest tajemnica przedsiębiorstwa, czy tajemnica firmy, czy jakakolwiek inna tajemnica. Bo ustawowo w naszym kraju to tych tajemnic jest naprawdę ma- mało. Bo są tajemnice związane z dokumentami niejawnymi, handlowe i jeszcze może kilka. Nigdzie nie znajdziecie zapisu w ustawie o stowarzyszeniach, że jakaś informacja dla członka danego stowarzyszenia może być informacją niejawną. Fi- tajemnicą firmy czy przedsiębiorstwa. Ja się nie pytam, od kogo kupiliście i za ile. Ja się pytam, za ile kupiliście ryby. Bo może se przedsiębiorstwa pewną rzecz zastrzygnąć. Ale nie, nie to, ile tej ryby wpuściliście i za jaką sumę. Przecież to są moje pieniądze. Jeżeli jesteście firmą, to pokażcie nam, czym się zajmujecie i jakie macie zyski. I czy z tych zysków płacicie sobie pensję, czy płacicie ze naszych składek.
Jak zostało opublikowane w tych wcześniejszych dwóch okręgach, kwoty, które są tam podane na pensję, w jednym z okręgów jest podana pensja na poszczególnych pracowników, to nie są one wcale takie małe. No ja wiadomo, że każdy chce zarabiać dużo, ale nie mówcie, że macie mało. I traktowanie nas z bucika, przepraszam za użycie takiego słowa, jest po prostu dla mnie niezrozumiałe i niepojęte. I nie zapominajcie, że w statucie pisze, że działalność w związku jest społeczna. Dlaczego my w kołach, jako działacze, pracujemy społecznie, a wy nie możecie? Dlaczego za P R L u było tyle ryb? Ludzie zabierali i ona była. Bo tak duży procent tych składek szedł na zarybianie, na dzierżawę i ochronę wód, że tylko pozostawało op- opłacenie lokali i kosztów tych związanych, a nie horrendalne diety społeczne, jak wy to nazywacie, i to jest wszystko netto, trzeba zaznaczyć, bo wy od tego nie, od diet społecznych nie, nie odprowadzacie podatków ani składek na zdrowotnych, emerytalnych, ani innych. Nikt w tamtych czasach nie wpadł na pomysł, żeby zakupić mieszkanie służbowe dla kogoś. A zakupiono mieszkanie, które nazwano lokalem służbowym w Warszawie. Jak spojrzałem, a znam Warszawę, bo kupę lat tam mieszkałem i pracowałem, to jest mieszkanie w centrum Warszawy, w odległości niecałych pięciuset metrów od dworca centralnego. Wiadomo, przyjeżdżamy, mamy blisko. Czy tak trudno było zrobić apartament na Twardej? Przecież tam całe górne piętro jest hotelowe. Zrobić dwa pokoje z aneksem kuchennym i spokojnie prezes zarządu głównego mógł tak mieszkać. Ale jakby się zarabiało i było szefem firmy i tak lekko ręką wydawało pieniądze, to długo byście by nie porządzili, bo Rada Nadzorcza by na to nie pozwoliła. W firmie państwowej również szybciutko by was zdjęto z takiego stanowiska. Bo trzeba szukać oszczędności. Zajmowałem się szeroko porozumianą logistyką i gospodarką materiałową. I wiem, ile pieniędzy jest, na czym można zaoszczędzić i kiedy. Jak patrzę na te wydatki, jak byłem sekretarzem i przeczytałem uchwałę Zarządu Głównego o gospodarce materiałowej I pytałem niektórych, dlaczego tak, a nie inaczej jest prowadzona ta gospodarka, to wiecie, że nie spotkałem nikogo, kto to przeczytał. Nie mówię o zarządzie okręgu, bo tam po prostu nie miałem do czynienia z wieloma osobami. Byłem po prostu przerażony, że to tak lekką ręką idzie. Naprawdę, jeżeli my nie zaczniemy, przepraszam, bo już rozkręciłem się za bardzo i będę kończył. Dalej wydawali te pieniądze, to w, nie chcę być wróżbitą, ale Polski Związek, jak to już kiedyś klasyk powiedział, sztandar proszę wyprowadzić. Tak to się po prostu zakończy. A ja tego chciałbym nie dożyć jeszcze. Wiem, że jestem wiekowy. Nie wiem, ile będzie mi czasu na wędkowanie i bycie w tym stowarzyszeniu, a jestem w nim od osiemdziesiątego roku. czterdzieści dwa lata już. Mówię nieraz gorzkie słowa, ale nie mówię tego dlatego, że chcę, żebyście tam dali suba, lajka, czy, czy napisali komentarz. Piszcie komentarze naprawdę merytoryczne. Jak za każdym razem powtarzam przy vlogu, komentarze, które naruszają dobra osobiste innych osób, są obraźliwe, po prostu będę usuwał. Trudno, niektórzy odejdą, przez to niektórzy zostaną. Ale najważniejszy to jest szacunek i o, o to, żebyśmy rozmawiali. I nie próbujcie wymyślać, jak nas załatwić. Jak pozbawić członkostwa, żeby uciszyć tych, którzy cokolwiek mówią. Wszelkiego rodzaju zastraszania, zgłaszania do prokuratur, do sądów, czy to koleżeńskich, czy państwowych. No po prostu strzelacie sobie sami w popularne kolano takimi decyzjami. Bo jak pokazała historia w osiemdziesiątym dziewiątym roku, tamta ekipa też nie chciała przyjąć do wiadomości, że czas jej mija. I to, co robią, jest złe. I prędzej czy później dojdzie to do was. I pamiętajcie, że za decyzje finansowe to się odpowiada. Nawet w stowarzyszeniu można być pociągniętym do odpowiedzialności. Tak dla przypomnienia, zgodnie z prawem. Trzymajcie się, do zobaczenia i obyśmy się spotkali już, chociaż na to się nie zapowiada, w takich czasach, w którym na wideowlogu będziemy tylko chwalili nasze stowarzyszenie, za to, za to zaczyna się dziać. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia nad wodą.